Uff, no witajcie chłopcy i dziewczęta, to jest SuperNERD, a dzisiaj zaczynamy nową serię. Będę wam pokazywał co miesiąc pięć najlepszych darmowych gier na telefon. Gotowi? No to zaczynamy!
Numer pięć na naszej liście to Exile Survival, czyli gra hack and slash R P G Survival, w której możecie craftować przedmioty i budować. Oczywiście nie zabraknie też misji, które będziecie musieli wykonywać jako młody barbarzyńca, ale to już przecież norma w tego typu grach, że zostaje się barbarzyńcą. Numer cztery to Call of Guns i dobrze słyszeliście, nie mówię Call of Duty, choć poza nazwą ta gra czerpie na masę z koda. Ogólnie biegamy po mapie i strzelamy do N P C-ów z różnych broni, zbierając przy tym różne pancerze. Gra ma na razie trzy mody: Deathmatch, Gunfighting i Battle Royale, ale na razie nie spodziewałbym się zbyt wiele po tym trzecim, bo gra jest tylko w offline. Teraz czas na szybkie pozdrowienia dla wszystkich myśliwych. I wracamy do gier. A nasz dzisiejszy numer trzy to Project War Mobile, czyli widziany z perspektywy trzeciej albo z perspektywy pierwszej osoby, jak się już bystrzachy domyśliliście, online'owy tym razem shooter, w którym możecie rozwalić chyba najmniej lubiane stworzenia na świecie, czyli zombie. Oczywiście lutujemy z nich broń, tłuczemy do nich jak do kaczek, a ostatecznie w story modzie możemy nawet walczyć z bossami. Numer dwa to Islands, przepiękny sandboxowy survival przeniesiony właśnie z peceta na Androida, w którym możecie przemierzać tak wielki świat wysp lub jednej wyspy, że ta gra po prostu nigdy wam się nie znudzi. Pomysł jest prosty, musicie przeżyć jako rozbitek statku i zbierać to wszystko, co może wam się do tego przydać. Czas na numer jeden, czyli Xenowerk Tactics, czyli pomieszanie R T S z grami typu X COM, bo z jednej strony musicie ustalić taktykę, ale z drugiej strony kierujecie też bezpośrednio swoimi żołnierzami. Macie też bazę, w której możecie na przykład inwestować w rozwój technologii, albo możecie też ulepszać swój szpital. Naprawdę ciężko o lepszą grę tego typu na telefon.
To na tyle w dzisiejszym SuperNerdzie. Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować i co tam się tylko robi. A jeżeli nie oglądacie tego filmu na stronie Eski, to artykuł z wszystkimi grami możecie znaleźć pod tym filmem. No co tu jeszcze robicie? Spadajcie grać!